Biorąc pod uwagę emocje wyczuwalne na trybunach jeszcze przed spotkaniem, dziś szykuje nam się starcie piłkarskich gladiatorów.
Happy birthday to Alex O'Neill celebrating today from all of your friends and family.
Zapraszamy na stadion Tottenhamu. Dzień dobry, witamy ze stolicy Anglii. Przenosimy się wspólnie na wciąż pachnący nowością stadion Tottenhamu, aby, mam nadzieję, delektować się spektaklem piłkarskim. A witają Państwa bardzo serdecznie Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Dziś proponujemy Państwu mecz Premier League. To zawsze ogląda się przyjemnie. Tottenham zmierzy się z Liverpoolem.
Mam nadzieję, że wszyscy przygotowali sobie już jakieś przekąski, bo zapewniam, że od tego meczu nie będzie się można oderwać ani na minutę.
Pora przyjrzeć się drużynie Tottenhamu na dzisiejszy mecz.
W tym spotkaniu wykorzystają ustawienie 4-2-1-3. Taka taktyka gwarantuje sporą wszechstronność. Duża odpowiedzialność spoczywa na barkach środka pola, który musi aktywnie uczestniczyć w ofensywie, ale i mocno naciskać w obronie.
Piłkarze Tottenhamu w ostatnim spotkaniu zwyciężyli z Nottingham Forest. Czego twoim zdaniem, Jacku, powinniśmy się spodziewać tutaj dzisiaj?
W poprzednim starciu, grając na wyjeździe, rozłożyli przeciwnika na łopatki i go znokautowali, wygrywając wysoko 4-0. Myślę, że dziś mają ochotę znowu sięgnąć po wygraną. Nie przekreślałbym ich marki.
Wszyscy ci, którzy pamiętają, jak urzekający futbol potrafił prezentować w przeszłości Arsenal. Nie wyglądało to najlepiej. Wygląda na to, że jego nazwisko trafi za chwilę do sędziowskiego notesu. Kartka dla Virgila van Dijk'a.
Po meczu chyba sam przyzna, że zasłużony.
Jest coraz bliżej pola karnego. Szansa! Czy przełamie impas? I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Robertson. Do Pedriego. Z piłką Pedri. Aj, no nie wyglądało to za dobrze. Sędzia może tutaj sięgnąć od razu po czerwoną kartkę. Co on teraz najlepszego zrobił? Paskudnie się zachował. Nic dziwnego, że sędzia sięga teraz po czerwoną kartkę.
Chyba na moment wyłączył myślenie. Tak się po prostu nie gra.
Freeman. I rywal zostaje w tyle. Dośrodkowuje teraz ze skrzydła. Ale piłka trafia w ręce bramkarza, który nie bał się wyjść do dośrodkowania. Błąd. Tracą piłkę. Wciąż prowadzi piłkę. Ach, mieli piłkę i wydawało się, że mieli też pomysł na akcję. No ale wyszło jak wyszło. Traci piłkę po tym doskoku. Sędzia gwizdże na korzyść Liverpoolu. Będzie rzut wolny. Jest tylko ostrzeżenie, a więc jeszcze tym razem mu się upiekło.
To prawda, ale każdy taki kolejny faul skończy się już kartką. Co do tego nie ma żadnych złudzeń.
Pedri skutecznie interweniuje. Freeman. Mają teraz okazję, by szybko wyprowadzić atak. Uwaga, wychodzi sam na sam. Mamy gola! Grają w dziesiątkę, ale się nie poddają. Obejmują prowadzenie. Proszę Państwa, to może być decydujący moment tego meczu. Ależ to było niespodziewane. Piłka w grze. The Reds muszą pokazać, że nie zasługują na porażkę. Rodrigo. Coraz bliżej pole karne. Obrona musi mieć się na baczności. To sama końcówka. Przed nami minuta doliczonego czasu. Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Usłyszymy się za kwadrans. Nie tak wyobrażali sobie wynik fani Liverpoolu po pierwszej połowie. Ale ich drużyna ma przed sobą kolejne 45 minut gry. Otrzymałem informację, że padł właśnie gol na St. James's Park.
Mamy pierwszą bramkę dla Chelsea. Na listę strzelców wpisał się Lukaku, pokonał bramkarza celnym strzałem głową. Obecny wynik brzmi 1-0. Mija 47. minuta meczu.
Wszystko jasne. Dziękujemy bardzo.
Ostre, twarde, skuteczne wejście. Koguty z piłką na skrzydle, mają dużo miejsca. Gra wstrzymana, był spalony. I postanawiają zmienić coś w swojej grze i sięgają po świeże siły z ławki. Salah traci piłkę, niedokładne podanie. Freeman. James Maddison. Czy trafi? Do pustej bramki! Tak, proszę Państwa, to musiała być bramka! Sytuacja z kategorii stuprocentowych. Na razie 2-0. Rodrigo. Przechwyt. Dobre zachowanie. I teraz McAllister. Faul, ale w niezbyt bezpiecznym miejscu. Będzie okazja dla rywali. A teraz w Liverpoolu pojawi się zawodnik z ławki. No ale to w żaden sposób nie mogło zagrozić bramce. Zmarnowana okazja.
Można to było inaczej rozegrać, krótko albo przynajmniej dośrodkować pod bramkę.
Opłaciło się przycisnąć. Co teraz? Sędzia wskazuje na narożną chorągiewkę. Drużyna Kogutów przeprowadzi teraz zmianę. Tak, świetnie teraz bramkarz. Jeszcze jedna szansa, kolejny rzut rożny. Ależ to była fantastyczna główka. W zasadzie bramkarz nie miał prawa tego zatrzymać.
Najwyraźniej o tym nie wiedział, bo zatrzymał, choć sam pewnie nie wie jak.
Jest! Jest! Nie poddają się! Mają kontakt! Jeszcze powalczą!
A zatem jeszcze raz ten rzut rożny. Popatrzmy, jak to rozegrali. Ładne złożenie się do strzału, instruktażowa główka. Tu po prostu musiała być bramka.
Robi nam się tutaj meczycho. Liverpool potrzebuje już tylko trafienia do remisu. Fantastyczna interwencja! Pewnie to wybronił. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Ten atak wziął w łeb. Podejście wyżej, odbiór. Klasyka nowoczesnego pressingu. Próba dośrodkowania w szesnastkę, ale czujny obrońca świetnie sobie poradził. A więc rzut rożny. Jakże spokojniej będzie im się czekało na ostatni gwizdek, jeśli teraz zdołają podwyższyć. Liverpool oddaje piłkę.
Na Vicarage Road padła właśnie bramka.
Tak, to jest kolejny gol dla Watfordu. Mamy teraz remis 2-2. Minęła 83. minuta.
Dziękujemy za te informacje. Zdecydowane wejście teraz. Sędzia gwizdże na korzyść Liverpoolu. Będzie rzut wolny. Przerwa w grze. Tottenham dokonuje zmian. No, może jednak doprowadzą do wyrównania. To już chyba ostatnia okazja. Salah dośrodkowuje. Na razie drużyna przeciwna oddala niebezpieczeństwo. I teraz wychodzą z kontrą. Będzie groźnie. Uwaga, czy teraz będzie okazja? Broni, ale piłka wciąż w grze. Tak, bramka! Świetna była ta pierwsza obrona, ale cudów nie ma. Dobitki nie dało się już wyjąć. A więc mamy 3-1. Do końca meczu już tylko minuta plus to, co doliczy sędzia. I koniec meczu, proszę Państwa. Tottenham wywalczył dzisiaj 3 punkty.
Tak zawsze należy grać i wygrywać w lidze, Tomku. Dwie bramki przewagi świadczą same za siebie.